Siemka, witam na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam pokazać błąd P1453. Jest odpowiedzialny za to ten sensor. To jest sensor od ciśnienia w DPF-ie. Problemem tutaj są te wężyki, że one się rozlatują. Zobaczcie, jaka jest ich jakość. Wszystko się kruszy. Nie ma danych od filtra cząstek stałych do czujnika i też często te opiłki, te gumy, te plastik guma zatyka nam ten sensor i ten sensor nie chodzi prawidłowo. Także jeśli macie problem z tym błędem P1453, to bym sugerował wymienić ten sensor i te wężyki. Ten sensor znajduje się za turbiną, koło turbiny, za silnikiem. Także do wyciągnięcia tego sensora potrzebujecie wymontować filtr powietrza i dolot, tą rurkę krótką od dolotu. A miejsce tego sensora jest bardzo ciasno pomiędzy budą a silnikiem, także życzę Wam powodzenia w wydostaniu go, bo na pewno będziecie mieli z tym niemały problem, bo jest w takiej ciężkiej do dostania lokalizacji. No nic, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli Wam pomogłem, to like i subskrypcja jakby wleciała, to by było super. Pozdrawiam, cześć.